Siema, witajcie w kolejnym odcinku, w którym porozmawiamy sobie o teorii, którą wymyśliłem. Dotyczy ona Daretha, a konkretnie chodzi o to, że tak naprawdę on jest czarnym charakterem. Przed obejrzeniem mówię, żebyście nie brali na poważnie tej teorii. Co jeśli to zasługa Daretha, że ninja musieli się zmierzyć z tak dużą ilością wrogów? Uważam, że przez pierwszy i drugi sezon Dareth był jeszcze dobry. Dopiero po ostatecznej bitwie zobaczył, jakie zło jest potężne. Następnie pomógł Mrocznemu Władcy przejąć kontrolę nad systemem. Pamiętajmy, że jest on tylko niewinnym nauczycielem dojo i zawsze mógł poprosić o wycieczkę do Borg Industries i przetestowanie systemu. Po jego zresetowaniu mógł mieć dalej nad nim władzę, ponieważ ninja zresetowali tylko część systemu, w którym znajdował się Overlord. Gdyby było inaczej, Borg mógłby stracić projekty swojego życia. Następnie po śmierci i odrodzeniu się Zane'a mógł on dać cynk Chenowi, że ninja są w żałobie, a Zane się sam odbudował. Mógł to wiedzieć, ponieważ jak wcześniej wspomniałem, mógł mieć dostęp do systemu Borga. Podczas turnieju żywiołów, gdy poszukiwany był dobry szpieg, Dareth mógł specjalnie puścić muzykę na maksa, jednocześnie ujawniając swoją kryjówkę i dzięki temu mógł wydrzeć się do niej przez komunikator, co ujawniło szpiega. Następnie po poświęceniu się Garmadona, Moro wyszedł z przeklętej krainy. Możliwe jest to, że wiedział wcześniej o sytuacji z Chenem i że jedyne, co go może powstrzymać, to wypuszczenie anakondyjskich generałów. Więc gdy tylko przejście między Ninjago a przeklętą krainą się otworzyło, był gotowy i się wydostał. Dareth jest zawsze najbliżej drużyny ninja. Zawsze o wszystkim wie, z kim walczą, jakie wróg ma zamiary, jaki jest sposób na powstrzymanie go. Gdy dowiedział się o tym, że ninja mają zamiar zniszczyć przeklętą krainę, niezwłocznie pomógł Klausowi się wydostać, bo miał duży potencjał. Następnie powiedział mu plan dotyczący lampy Tyranu. W 9. sezonie podczas poszukiwań osób bliskich ninja znaleziono Daretha, jednak zignorowali go. Przypadek? Nie sądzę. A pamiętacie dwie prawdy, jedno kłamstwo przed sezonem 16? Tekst Weekend Whip stanie się ważnym punktem w fabule. Słowa są nie tylko chwytliwe, lecz zawierają tajemnicę, która była już ujawniona w 2011 roku. Niewielka roślina doniczkowa okaże się jednym z głównych powodów, dlaczego nasi bohaterowie będą musieli ponownie stawić czoła złu. Projektanci zabawek i pisarze współpracowali, aby uniknąć spoilerów, mieszcząc w zabawkach postacie i przedmioty, które nie będą w fabule sezonu. Raczej mało prawdopodobne, by dalszą akcję rozkręciła jakaś tam roślinka, więc zostają nam dwie prawdy. Przyjrzyjmy się ostatniej. Wydaje się, że po wyciekach i ich potwierdzeniu znamy już wszystkie powracające postacie. A co jeśli chodzi o Daretha? Co jeśli ujawni się w tym sezonie? Co jeśli to dzięki niemu Mroczny Władca może dziś znowu powstać? Dodatkowo to on widnieje na artykule dwóch prawd i jednym kłamstwie. To na tyle. Podziel się opinią w komentarzu. Zostaw suba i lajka, jeśli jesteś gigaczadem. Nara!